Cześć, mam na imię Damian, witajcie w kolejnym odcinku z serii filmów DecaExpert. W dzisiejszym filmie przedstawię Wam jeden ze sportów, który możecie uprawiać bez względu na pogodę. Jak się już pewnie domyślacie, chodzi o pływanie, a dokładnie kraula na grzbiecie. Jeśli zastanawiasz się, jak zacząć pływać, ten film jest właśnie dla Ciebie. Podstawowym sprzętem, jaki potrzebujemy do rozpoczęcia nauki pływania, są klapki, deska, która pomoże nam w wykonywaniu różnych ćwiczeń, okularki i czepek. Ćwiczenie pierwsze. Tu musimy zwrócić uwagę na wyprostowane kolana i obciągnięte palce u stóp. Następne ćwiczenie jest podobne, jednak w nim trzymamy się niecki basenu z wyprostowanymi rękoma. W ćwiczeniu trzecim pomoże nam deska do pływania, którą trzymamy z wyprostowanymi rękoma. Ciało leży wyprostowane z wypchniętymi biodrami ku górze. W ćwiczeniu czwartym zmieniamy pozycję ułożenia rąk. Tym razem prostujemy za głową, trzymając deskę w dłoniach. Ćwiczenie piąte polega na trzymaniu deski za głową, druga ręka znajduje się wzdłuż tułowia. W ćwiczeniu szóstym możemy spróbować bez deski z ramionami trzymanymi wzdłuż tułowia. W ćwiczeniu siódmym nogi znajdują się na brzegu pływalni, a ramiona pracują, zataczając duże koła. Mały palec wchodzi pierwszy do wody, a ręka jest blisko ucha. Fazę odepchnięcia zaczynamy od ugięcia łokcia i doklejeniem ręki do tułowia. Ćwiczenie ósme to tak zwana dokładanka z deską trzymaną na wyprostowanych rękach. Ćwiczenie dziewiąte to kolejna dokładanka, jednak tym razem deskę trzymamy między udami. Ćwiczenie dziesiąte to na przemian stronna praca rąk do grzbietu z deską między udami. W tym odcinku to wszystko. Pamiętaj o pozostawieniu kciuka w górę. Dodatkowo, jeśli chcesz otrzymywać powiadomienia o kolejnych naszych filmach, subskrybuj kanał. Cześć!